Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Nie wiem, czy kiedykolwiek oglądałeś film Podaj dalej. To jest film o chłopcu 11-letnim, który otrzymał zadanie domowe. Zadanie, żeby zmienić świat na lepsze. Jego koledzy mieli różne pomysły. Pomysły ekologiczne, pomysły takie, że jak zaczną Chińczycy skakać na jednej połowie półkuli ziemskiej, to druga połowa półkuli ziemskiej się zatrzęsie i różnego rodzaju inne pomysły na to, żeby wpłynąć na zmianę świata. A chłopiec sobie wymyślił, że wprowadzi i będzie rozprzestrzeniał dobro, że wystarczy, że pomoże 3 osobom, a te 3 osoby w zamian za to pomogą 3 kolejnym osobom. To już im będzie 9. Jeżeli te 9 osób pomoże 3 kolejnym osobom, to będzie 27 osób szczęśliwych. Jeżeli te 27 osób pomoże każdy kolejnym 3 osobom, to będzie 81 osób i w ten sposób dobro będzie się rozrastać. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to bardzo serdecznie polecam. Ale chcę przybliżyć Wam tę ideę, że czasami wystarczy być uprzejmym dla jednej osoby. Jeżeli jedziesz taksówką i powiesz: dziękuję bardzo panu, jest pan doskonałym kierowcą, super pan mnie dzisiaj przewiózł przez Warszawę, Kraków czy jakiekolwiek inne miasto. Jeżeli powiesz do pani w urzędzie: dziękuję pani bardzo, pani tak mnie super dziś obsłużyła, jestem niesamowicie wdzięczna, to zobaczysz, co się stanie. To stanie się, że ona będzie miała lepszy humor, albo on. Jeżeli oni będą mieli lepszy humor, to być może ten lepszy humor podają dalej. I w ten sposób można podawać dobro, można rozprzestrzeniać dobro, bo jeżeli ty się uśmiechniesz do jakiejś osoby i ona to odwzajemni, a później się uśmiechnie do innej osoby, to w ten sposób działa podaj dalej.
I tego Tobie życzę, żeby podawać dobro dalej. Podawać miłość, podawać uprzejmość, podawać życzliwość, podawać uśmiech. Podaj dalej. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.